Grzesiu przechodzi kurs robienia śniadaniówek, szykowania ubrań, ale ogarniesz, nie?
No, a co?
Żebyś tylko kupował świeże, świeże pieczywko, jakieś warzywko do tego.
Staną jakieś ochłapy małe.
Nie, będziesz się starał. I też jeszcze zjadam, piję kawkę.
Oni ze mną lepsze śniadania mieli niż z tobą, jak ciebie nie było.
Lecę na lotnisko. No bo ty na więcej pozwolisz.
Nie, jak najwięcej.
Nie? A o co chodzi?
No, na bogato. Wszystko co jest.
Dobra, ja już jestem na miejscu. Siedzę jeszcze w aucie, bo mamy trochę czasu, ale wolałam wyjechać wcześniej. Na czwórce różne rzeczy się zdarzają, więc wiecie, lepiej posiedzieć w aucie, czy teraz sobie pójdę na kawę, może śniadanie zjem. Książkę chciałabym jeszcze jakąś fajną kupić przed wylotem. No i czekam na moją współtowarzyszkę podróży, bo nie lecę sama, lecę z kumpelą, z Asią, którą znacie, bo <laughs> już od kilku lat, no to taka nasza mała tradycja się zrobiła. Latamy razem właśnie w takim sezonie jesiennym. W ubiegłym roku byłyśmy na Cyprze, wcześniej było Santorini, no a teraz Malta. trzydzieści jeden stopni po wylądowaniu ma być, więc gorąco. Dobra, lecę szukać jakiejś fajnej książki.
C'era una volta un amore sincero, Mario partì via, il cuor mio rimase intero, ma senza.
My już dojechałyśmy, od razu Wam nagram, jak wygląda nasz pokój. No pięknie tutaj wszystko jest przygotowane. Tego się akurat nie spodziewałyśmy. Pokażę Wam, jaki mamy fajny widok za oknem i od razu zostawiam link do hotelu, bo wiem, że na pewno będą pytania. Dzisiaj mamy akurat jeszcze taki spokojny dzień, właśnie sobie wykładamy nasze rzeczy z torby, zaraz pójdziemy coś zjeść i pokręcimy się tutaj w okolicy. Na jutro już całkiem inne plany. Spakowałyśmy sobie chyba za grube rzeczy, <laughs> mimo wszystko, to jest ponad trzydzieści stopni. Przyjechałyśmy z biurem podróży wakacje kropka p l, więc też zostawiam Wam tutaj link do oferty. Ja już nie wiem, które to moje wakacje z wakacje kropka p l. Nie wiem, z piąte, szóste, siódme. Czasami z mężem i z dzieciakami, a czasami tak jak teraz babski wypad też potrzebny. Dobra, my lecimy szukać jakiegoś dobrego jedzonka. Ciekawa jestem, w ogóle nie sprawdziłam sobie, co tutaj na Malcie jest takim popularnym daniem, więc zobaczymy. Dajcie znać, kto z Was był tutaj już i ma jakieś może fajne wskazówki, co warto zjeść, zobaczyć, przywieźć, cokolwiek o Malcie.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.